Że płynie woda, woda płynie, hejże, a ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy to jestem ja, czy nie.
A czy to
Że płynie woda, woda płynie, hejże, a ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. Wezmę!
Faja.
No co? <laughs> No to faja miała być. Niech mi powie woda, czy ja to uroda, o woda płynie, hejże. Hejże płynie woda, woda płynie, hejże, a ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie.
Wezmę wody stróżkę, nie je kurwa, kopciuszkiem, wody się poradzę.
Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. Pły... Hejże płynie woda, woda płynie, hejże, a ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy to jestem ja, czy nie.
Wodę! Je, o!
Hejże płynie woda, woda płynie, hejże, a ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie.
Wezmę wody stróżkę, no i wezmę kurzycatę, nie chcę być kopciuszkiem, ty się poradzę.
Niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. Nie woda i no dobra, kończymy.
Hejże płynie woda, woda płynie hejże, a ja jestem woda, to się wodzie przejrzę, niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. Wezmę wody stróżkę, zmyję kurz i sadzę, nie chcę być kopciuszkiem, wody się poradzę.
No dobrze, już, koniec. Cześć, jestem Kopciuszkiem, pięćdziesiąt złotych biorę.
Może z tą reklamką przyjdziesz.
Mm. <laughs> No, nie no, dobra. No już, dobra.